Kolejny bardzo ważny mecz dla nas. Zrobiliśmy mały krok do przodu w ostatnich kolejkach i musimy teraz tym, tym tropem iść dalej. Przyjeżdża do nas Polpharma, dosyć nieobliczalny skład, który grają bardzo szybką koszykówkę. Są bardzo obdarzeni rzutowo z dystansu przede wszystkim, gdzie każdy ich zawodnik może seriami rzucać za trzy punkty. A nasze, nasze przygotowania trwają, są, jesteśmy w trakcie przygotowań do, do tego meczu i w sobotę będziemy gotowi, żeby odnieść kolejne dwa punkty. Zdecydowanie tak, chociaż mamy swoje problemy, już nie ma o czym mówić, bo chyba wszyscy są już znudzeni tym tematem. Jak każdy zespół mamy swoje kłopoty, wychodzimy z nich i, i, i w sobotę na pewno wyjdą zawodnicy, którzy są na sto procent zdrowi do, do walki. Dante też, jak inni, powoli wraca do zdrowia i, i jest coraz lepiej.
Przed nami kolejne spotkanie, w którym skupimy się na tym, żeby zdobyć dwa punkty. Naszym celem jest wygrywanie każdego następnego meczu, nieważne z kim. Obecnym, z obecnym przeciwnikiem zrobimy wszystko, aby te dwa punkty zostały tutaj. Myślę, że każdy wie, że ta drużyna jest nieobliczalna i oni potrafią napsuć krwi, dlatego myślę, że skupimy się na, na tyle mocno, żeby, żeby wyjść i zwyciężyć.